W Starym Mieście uroczyście otwarto dwie strategiczne inwestycje wodno-kanalizacyjne: nowoczesną stację uzdatniania wody oraz rozbudowaną oczyszczalnię ścieków w Modle Królewskiej. To projekty o łącznej wartości prawie piętnastu milionów złotych, które w bezpośredni sposób podnoszą jakość życia mieszkańców i bezpieczeństwo środowiskowe całej gminy. Stację uzdatniania wody wybudowała firma Hydromarko. To nowoczesny obiekt o wydajności tysiąc pięćset metrów sześciennych na dobę, wyposażony w dwa zbiorniki retencyjne, ujęcia głębinowe i automatykę sterującą. Dzięki temu gmina ma zapewnione stabilne, nieprzerwane dostawy wody i solidne zaplecze do dalszej rozbudowy sieci. Wójt gminy Dariusz Puchała podkreślał, że te inwestycje są nie tylko odpowiedzią na obecne potrzeby, ale przede wszystkim inwestycją w przyszłość, w bezpieczeństwo mieszkańców, jakość środowiska i tempo rozwoju gminy.
Zakończyliśmy, drodzy Państwo, drugą inwestycję ważną dla naszej gminy, dla mieszkańców, czyli stację uzdatniania wody tutaj w Ruminie, znaczy to jest jeszcze Stare Miasto, ulica Rumińska. Zapewni to dostawy wody dla miejscowości Rumin i miejscowości Posoka. I oczywiście też usprawni ten dostęp do wody, ilość wody. Myślę, że już skończą się te problemy z brakiem dostępności. No i druga sprawa, zakończyliśmy też przebudowę oczyszczalni ścieków razem z kolektorem prowadzącym wodę, no bo to też jest dla mieszkańców i też oczywiście dla tej części można powiedzieć, ale oczyszczalnia jest dla całej gminy. Zwiększa nam się ilość mieszkańców, co powoduje, że no musimy trochę radzić sobie i walczyć o te wzrosty ilości, dostępności czy wody, czy kanalizacji, ale też zapewniamy dzięki temu szeroki taki wachlarz, można powiedzieć, usług, że panujemy nad tym, co się dzieje i nad jakością wody, którą przesyłamy do mieszkańców.
Rozbudowę oczyszczalni ścieków w Modle Królewskiej wykonały dwa podmioty: Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Budowlanych Jakub Wawrzyniak oraz ProInvest. Powstał tam nowy trzeci reaktor o wydajności siedmiuset metrów sześciennych na dobę, a cały system kolektorów i instalacji dostosowano do większego obciążenia i przyszłych potrzeb gminy. Wykonawcy podkreślają, że była to kompleksowa modernizacja technologiczna, która zapewnia obiektowi stabilną pracę na wiele kolejnych lat.
Wykonywaliśmy wspólnie z ProInvestem inwestycję rozbudowy oczyszczalni ścieków wraz z kolektorem tłocznym. Było to w formie projektu i buduj. W pierwszej części wykonywaliśmy projekt, wszystkie decyzje, wszystkie pozwolenia na budowę i w drugiej części wykonywaliśmy całą rozbudowę, część inwestycyjną budowlaną.
Zwiększyliśmy przepustowość oczyszczalni o sto procent, siedemset metrów sześciennych na dobę do tysiąc czterysta metrów sześciennych na dobę. Dobudowaliśmy dodatkowy reaktor, zmodernizowaliśmy całą automatykę elekt- oraz elektronikę, plus rozbudowa całego systemu nadzorczego oczyszczalni ścieków.
Radna Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Katarzyna Rzepecka-Andrzejak zaznaczyła, że obie inwestycje były możliwe dzięki znaczącemu wsparciu z Rządowego Funduszu Polski Ład, co pozwoliło przeprowadzić modernizację w pełnym zakresie.
Realizacja tych zadań była możliwa dzięki prawie dwunastu milionom złotych z środków rządowych przyznanych przez rząd Mateusza Morawieckiego.
Miałam zaszczyt osobiście uczestniczyć w tych rozmowach z panem premierem, by te środki zabezpieczyć dla naszej gminy.
Przecięcie wstęgi, poświęcenie obiektów i prezentacja efektów prac były zwieńczeniem wielomiesięcznych działań, a dla mieszkańców sygnałem, że gmina inwestuje w rozwiązania, które będą im służyć przez kolejne dekady. Stabilny dostęp do czystej wody, skuteczne oczyszczanie ścieków i bezpieczeństwo ekologiczne to fundamenty, które decydują o komforcie codziennego życia i przyszłości całej społeczności.